Do nieba, do piekła. Za
No halo. Cześć Bogu. E, na rybach, na urlopie. A co się stało? Jak to? Jak się topi? Dobra, dobra, to wyślij mnie wtedy szybko, ale wpisz tym razem dobrze, współrzędnie, co? Tak, tak co bym trafił do celu, a nie tak jak ostatnio. No, dobra, no hej.
Jebany metr!
Trenerze! Bogu, pamiętasz, jak była pierwsza pomoc? Jak to było? No jak to kurwa nie pamiętasz? Coś z siebie za Bóg. Dobrze, mam swoje sprawdzone metody. Trenerze.
Pioter? A, a co ty tu, a co ty tu robisz, Piotr?
Bogu dzwonił, ja na urlopie byłem, mówi leć szybko na bieżki.
Dobrze, że jeszcze ktoś nade mną czuwa.
No.
Ale mam pizdę. I pomóż flaszkę.
Tak, chodź tu. O. Chodź, chodź, chodź. A tutaj sobie usiądź na chwilkę. Tak.